Na tej lekcji dowiecie się na temat analityki w SALESmanago. Jak już wiecie, większość funkcjonalności, które są dostępne w systemie, mają swoją własną analitykę. Jeżeli wysyłacie maila, znajdziecie tam statystyki maili. Jeżeli wysyłacie web pusha, live chat, ilość konwersacji. Każda funkcjonalność systemu ma swoją własną analitykę. Natomiast nie dają one pełnego oglądu na dane, które zbieracie w systemie i nie pozwalają Wam w całości zaraportować całości działań. W SALESmanago istnieje możliwość konfiguracji paneli analitycznych raportujących coś, co jest wypadkową używania wszystkich tych funkcji. Znajdziecie tutaj na przykład panele raportujące informacje na temat źródeł pozyskiwania kontaktów, raportujące przepływ klientów przez lejek sprzedażowy, czy analitykę e-commerce. Zobaczcie, jak możecie to zrobić i jakie dane możecie zaraportować swojemu biznesowi. Zapraszam do lekcji.